Gorące nowości na lato od Corsaira Nightsabre.
I teoretycznie bardzo cicha klawiatura K65 PRO mini.
Czy to są godne uwagi premiery? Otwieramy i sprawdzamy te cacka. Dobra, słuchajcie, z racji takiej, że to są premierowe produkty, jeszcze przed premierą je testujemy, no to zrobimy jednak unboxing, bo fajnie zobaczyć, jak premiera się prezentuje. Ja już tu otworzyłem i
Profesjonalne zapakowanie, no ale czego można się spodziewać po Corsairze? Oczywiście marka premium, więc i opakowanie musi być premium.
no jest, wiesz, no ja też widziałem lepiej zapakowane myszki, w sensie bardziej z większą pompą, ale zdecydowanie jest to kulturalne, no i wiadomo, zero plastiku, no może nie zero plastiku, ale generalnie mało plastiku, dużo kartonu, wiadomo, eko i tak dalej. Dostajemy kabel tutaj, który właśnie rozplątujesz i z tego, co czuję i widzę, nic więcej tutaj się nie znajduje, chociaż...
Wytłumaczcie mi, jak to jest, że to jest świeżo odpakowane i już jest poplątane. Ja nie rozumiem. Jak to się dzieje?
No, bo tak działają kable, ziomuś. Ej, a czekaj, bo jeszcze powinien być ten do dongiel. A może już w myszce?
O, no, Corsair poszedł oczywiście, że w tę stronę, żeby chować dongla, żeby się nie zgubił, żeby nie pisali do niego ludzie: ej, a macie jakiegoś rezerwowego dongla, bo mi wypadł i spadł pod biurko i już nie mogę go znaleźć od 2 tygodni.
Mamy już myszkę na stole i ja już mam pierwszą rzecz, która będzie kontrowersyjna mocno. Myszka bardzo symetryczna i to widać, ale w symetryczności myszki nic złego nie jest. I tu, wiesz, ja też nie chcę sugerować, że to jest złe, ale jest bardzo odchudzona też przy okazji. I zobacz sobie, jak specyficznie się ją trzyma. Ja nawet już patrząc na opakowaniu i teraz trzymając ją, też mam takie wrażenie, że tak wyglądają te myszki, które tutaj mają dokładane elementy. I są przez to, jak je odczepisz, to są takie wychudzone tutaj.
Mhm.
I zobacz sobie, ona jest taka bardzo slim.
Ergonomia w tej myszce jest zachowana, to jest zdecydowanie myszka bardzo komfortowa. Ja
Tak uważasz? Uważasz, że nie masz takiej...
zastanawiam się tylko, czy na pewno dla mnie, bo właśnie ja mam dość dużą dłoń i zawsze preferowałem myszki troszeczkę większe i tutaj ten slim kształt faktycznie trzyma się tą myszkę bardzo stabilnie i ona na pewno byłaby świetna do FPS-ów.
No.
Natomiast zastanawiam się, czy dla mnie, dla użytkownika dużej ręki, to jest komfortowe rozwiązanie.
No, ja mam pewność co do tego, że trzeba się do tego przyzwyczaić i wiele osób, które będzie zmieniało myszkę, na początku będzie się czuło dość specyficznie, bo zdecydowanie ta szerokość myszki, no ona jest, no powiedzmy sobie szczerze, to jest bardzo wąska myszka, jedna z węższych myszek, jakich w ogóle używałem. Przy okazji warto powiedzieć, że myszka waży 99 gramów. Corsair podkreśla, że to jest mało.
Ale czy tak mało do końca nie jestem przekonany.
No konkurencja posiada dużo lżejsze myszki, także ja bym powiedział, że to jest normalna waga.
Wiemy, że
Tu w dzisiejszych standardach wagi to nie jest jakoś super mało.
no zdecydowanie nie i na pewno jeżeli ktoś jest fanem ultralekkich myszek, no to tutaj będzie musiał iść na pewien kompromis.
Ten model myszki nazwą nawiązuje do serii Sabre, tylko dodane jest Night. Ale powiem szczerze, że nie widzę aż tak wielu elementów wspólnych. Kształt jest inny. No i też to, co w Sabre jest jakby charakterystyczne, że one są dość takie powściągliwe, jeżeli chodzi o oświetlenie i są takie skromne, bym powiedział. To tutaj już tego mamy więcej.
Tutaj się troszeczkę dzieje i faktycznie ten design jest odmienny. Ja bym powiedział, że ten design troszeczkę przypomina mi produkty Logitecha, jeżeli chodzi o myszki. Nie mówię tutaj o tej topowej myszce Logitecha, natomiast na pewno
No na pewno nie o G Pro, ale wiem, o co ci chyba chodzi, to zakończenie takie ostre.
G502 chyba, jeżeli dobrze pamiętam, te ostre zakończenia, one troszeczkę mi tą myszkę przypominają.
I tak, jest.
No, natomiast tutaj zdecydowanie inne oświetlenie i powiedz mi, czy to oświetlenie do Ciebie przemawia.
Generalnie design tej myszki do mnie przemawia. Według mnie to oświetlenie, jak cała myszka, jest takie dość agresywne, zrobione tak, bym powiedział, na sportowo, czyli tak, żeby dodać jeszcze tego pazura tej myszce. Na podstawie myszki mamy gładki plastik, tutaj mamy matowe wykończenia, jeżeli chodzi o przyciski, co jest fajne, bo akurat przez to wydaje się, przynajmniej wydaje się, a na pewno tak będzie, że jakby ta śliskość będzie mniejsza i ta przyczepność lepsza. Tutaj bardzo fajnie wykończenie też, które ma zapobiec temu, żeby się gdzieś tam ślizgały te palce na myszce wykończenia, chociaż nie są z gumy, z plastiku, ale zrobione w taki sposób, że wydaje mi się, że się łatwo nie przetrą, a to jest minus jednak gumy.
No, to jest też to, co powiedziałem na początku, że tą myszkę mam wrażenie, że w momencie, kiedy ją chwytamy, to ona bardzo stabilnie leży w dłoni i trudno o jakieś niekontrolowane ruchy, bądź wyślizgnięcia, bądź niepoprawną pozycję dłoni po prostu na samej myszce. Jeżeli chodzi jeszcze o
Jeszcze tylko bym dodał, że jest karbonowy nawet element tutaj po środku zrobiony, taki jeszcze, żeby dodać tej agresywności i podkreślić tak, dlatego to skojarzenie z samochodami.
taki karbonowy z przymrużeniem oka oczywiście, żeby nikt nas nie brał dosłownie.
No oczywiście.
Natomiast jeżeli chodzi o samo podświetlenie, bardzo podoba mi się rozwiązanie tego, że na przodzie myszki mamy tutaj wyjątkowo podświetlenie. To się rzadko zdarza. No, myszka na pewno atrakcyjna, na pewno inna niż wszystkie inne na rynku, więc to do mnie przemawia i tutaj ogromny plus dla Corsaira.
To, co chyba już zauważyliście i co było wspomniane, myszka bezprzewodowa. Możemy się łączyć i tutaj zmieniać sobie to albo za pomocą Bluetootha, albo za pomocą wireless, Wi-Fi. A jeżeli chodzi o autorskie rozwiązania, to Corsair chwali się jeszcze technologią Corsair Quick Strike, która podobno sprawia, że nie ma żadnych, ale to żadnych opóźnień, jeżeli chodzi o przyciśnięcie a reakcji komputera.
Dokładnie tak.
Także tutaj pod względem takiego performance'u e-sportowo ma być naprawdę, naprawdę top topów.
Tutaj... No i oczywiście mamy tutaj autorski sensor Marksman 26K. No i jest to jeden z topowych sensorów dla myszek, więc Zdecydowanie myszka również dedykowana dla tych z aspiracjami do bycia proplayerami.
Mamy tutaj 11 przycisków programowalnych, dwa klasyczne tutaj z boku, ale mamy też dodatkowe dwa tutaj na lewym klawiszu.
No i nie zapominajmy o scrollu, który również ma dodatkową funkcję, mianowicie możemy scrollem oczywiście poruszać się góra-dół, ale też na boki. I to jest bardzo ciekawe, bardzo fajne rozwiązanie, które chyba też jako pierwszy zaimplementował Logitech. Natomiast tutaj bardzo ciekawie to rozwiązanie zostało zaimplementowane i to jest bardzo fajna, ciekawa funkcja.
Trzeba też pochwalić Corsaira za czas, jaki możemy działać na tej myszce, bo to jest 100 godzin.
Tak, producent tak deklaruje, ale załóżmy, że jest to 100 godzin z wyłączonym podświetleniem RGB. Raczej nie zakładałbym tutaj pełnego podświetlenia.
Jednak, co też ważne i czasami nawet ważniejsze, to, że jest szybkie ładowanie.
Właśnie i to tutaj producent gwarantuje nam, że przez 15 minut naładujemy myszkę na 20 godzin użytkowania. To jest naprawdę bardzo dobry rezultat.
Tak, i czasami to się przydaje, bo faktycznie na chwilę mamy czas podłączyć myszkę, odłączamy, gdzieś idziemy i będziemy mogli przez pół dnia przynajmniej się nią cieszyć, także za to na pewno plus. Największy problem, jaki tu widzę, nie tkwi bezpośrednio w myszce.
I chyba wiem, o czym mówisz.
Tak, sugerowana cena na półce to będzie około, u nas, my przedpremierowo mówimy, będzie to około nawet do 700 zł.
To jest naprawdę ogromna suma, jeżeli chodzi o myszkę, no bo w takiej cenie możemy już dorwać dość topowe klawiatury, a mówimy tutaj tylko i wyłącznie o myszce. No oczywiście rozwiązania...
Wiesz, dużo osób powie, hello, ja gram w FPS-y, to nie jest tylko i wyłącznie myszka, to jest aż myszka.
No oczywiście, że tak, ta myszka często jest najważniejsza i faktycznie wtedy warto stawiać na topowe rozwiązania. No, choć faktycznie cena może delikatnie szokować na pierwszy rzut oka.
No, nogi trochę miękną i szczerze powiedziawszy, ja jedyne, gdzie mógłbym szukać jakiejś dziury w całym, abstrahując od ceny, to tak jak mówię, ten specyficzny kształt. Tutaj czujemy, że jest tego mało, jest wąsko, do tego trzeba się przyzwyczaić, ale myślę, że jak już się ktoś przyzwyczai, to może naprawdę bardzo, bardzo chwalić tę myszkę i już będzie mu ciężko zmienić ją na inną. A klawiatura, mój drogi, otwórzmy klawiaturę.
No właśnie, przejdźmy do klawiatury, bo to mnie bardzo ciekawi, bo Corsair tutaj chwali się tym, że ta klawiatura jest podwójnie wyciszana. To jest ciekawa sprawa. Oczywiście klawiatura również z topowymi switchami. Tutaj mamy switche optyczne, bardzo szybkie, oczywiście bardzo szybka łączność i znowu produkt dedykowany dla tych z aspiracjami do bycia pro, bądź po prostu pro playerów, ale otwórzmy ją i zobaczmy. Tutaj zapakowanie, oczywiście eko, ale zapakowanie, które do mnie przemawia absolutnie.
Znowu jest eko. Czy ona jest bezprzewodowa, mój drogi?
Nie, chyba bezprzewodowa nie jest. Tutaj przewodu musimy użyć.
Klawiatura już podłączona i możemy zacząć od designu. Ja zacznę od tego, że dostajemy wymienną spację w środku i ja od razu ją pozwól wymienię, bo uważam, że ten rodzaj spacji jest dużo ciekawszy.
A ja chciałem powiedzieć, że w ogóle nie jestem fanem tego rozwiązania.
Tak, no dobra, no ale powiedz, czego jesteś fanem, opowiedz o wyglądzie tej klawiatury.
Wiesz co, jeżeli chodzi o tą spację, po prostu nie jestem fanem wykonania tych wzorków, które tam się przebijają.
Nie? Według mnie one są przyjemne.
No ale oczywiście, jeżeli ktoś chce uatrakcyjnić swoją, uabstrakcyjnić swoją klawiaturę, to jak najbardziej można taką spację zastosować. Jeżeli chodzi o design klawiatury, to chciałem się tylko przyczepić do Corsaira na samym starcie. Dlaczego w momencie, kiedy podłączam ją pierwszy raz, to ona ma takie podświetlenie
Że co? A jaki byś wolał?
tęczowe?
<laughs> No to jest tęczowe w jakiś sposób, no bo zmienia się w tęczowy kolor, tylko rozumiem, że nie jest takie szybko zmieniające się, tylko idzie taką falą.
No jest abstrakcja znowu tutaj, jeżeli chodzi o kolorki i wydaje mi się, że mam takie wrażenie przynajmniej, że inne klawiatury na pierwszy rzut oka, po pierwszym podłączeniu prezentują się po prostu lepiej ze względu właśnie na to podświetlenie, które zostało w nich ustawione, a to jest
Powiem... Rozumiem, czyli że strategicznie byś to inaczej rozegrał, bo to podświetlenie nie robi takich fajerwerków, jak mogłoby robić.
strategicznie zupełnie inaczej. Jest mocno pstrokate.
Generalnie, jeżeli chodzi o podświetlenie, moim zdaniem jest bardzo dobrze i tutaj nie ma się czego czepiać. Ja mam problem z oceną designu, wyglądu klawiatur 65-60%, bo one są praktycznie identyczne, jeżeli chodzi o wygląd. One są bardzo podobne i jedyne, co mi się w tej klawiaturze rzuca na pierwszy rzut oka, to wykończenie bardzo mocno matowe keycapów.
Mhm. Takie chropowate.
Tak, chropowate. Z jednej strony rozumiem to, bo chce producent tutaj, żeby się jednak te palce nie ślizgały, żeby kontrola była 100-procentowa. Mimo wszystko nie do końca przemawia do mnie ten taki sposób wykończenia, jeżeli chodzi o wygląd.
Tak, on faktycznie dość mocno się połyskuje, no dla nas chyba przyjemniejszy jest po prostu mat, jeżeli chodzi o...
Wygląda jak taki papier ścierny.
Troszeczkę tak, troszeczkę faktycznie coś w tym jest.
<laughs>
Natomiast ja się nie zgodzę z tobą, że ta klawiatura wygląda jak większość innych klawiatur. Dlaczego? Bo jeżeli chodzi o 60, 65, czy nawet już te KL-ki, to te klawiatury przeważnie są dość mocno zabudowane. Tutaj mamy otwartą konstrukcję i faktycznie światło, czy to RGB, wydobywa się spod keycapów. No i bardzo ładnie rozświetla nam biurko. Powiedziałeś o tym, że RGB jest ładne. No ja zdecydowanie się z tobą zgadzam w tym punkcie, bo faktycznie jest bardzo intensywne, bardzo ładnie to wygląda. Ja bym tylko zmienił po prostu ustawienia kolorków, ale to oczywiście mogę zrobić w aplikacji.
No tak, tu masz trochę rację, no oczywiście aplikacja to iCUE i tutaj mamy bardzo dużo możliwości, abstrahując od samej klawiatury, ale połączenie tego z myszką, a także z podzespołami Corsaira, także to oczywiście na duży, duży plus.
Ja jeden keycap pozwoliłem sobie zdjąć i powiem tak, no jest grubo. I tutaj absolutnie nikogo nie obrażam, bo jest faktycznie gruby ten keycap. Ja bym powiedział nawet, że ja nie jestem w stanie go wygiąć. Absolutnie nie ma takiej możliwości i złamanie takiego keycapa, czy uszkodzenie takiego keycapa wiąże się już prawdopodobnie tylko i wyłącznie z uszkodzeniem klawiatury, no bo tutaj musi spaść coś naprawdę ciężkiego, żeby ten keycap się wytarł, czy po prostu uszkodził.
No, co można tutaj powiedzieć? Jest bardzo cicho,
Jest bardzo cicho i to jest chyba jedna z najlepiej brzmiących klawiatur, takich ogólnodostępnych, nie customowych, nie wyciszanych przez nas samych, która jest dostępna na rynku, ale przez producenta.
ale przez producenta.
I to przypomina mi bardzo mocno klawiatury właśnie takie customowe, bardzo drogie, które często pojawiają się na YouTube i tam często jest ASMR właśnie z nimi robione, że jest jakaś pani z długimi paznokciami i ona sobie klika na tej... To tylko ja zabłądziłem tam.
<laughs> Jest 3:00 w nocy, ty powinieneś iść spać.
Nikt mi nie przytaknął. Ta klawiatura brzmi absolutnie fenomenalnie i Corsair zrobił tutaj wybitną pracę, jeżeli chodzi o wyciszenie, wygłuszenie i dźwięk samej klawiatury. No i to jest ASMR dla uszu.
Duża, bardzo duża pochwała dla Corsaira, zwłaszcza że te osiągi będą na tyle wysokie, że zadowolą naprawdę najbardziej profesjonalnych graczy.
No właśnie, bo wspomniałeś o switchach i wspomniałeś o prograczach, no i faktycznie ta klawiatura zdecydowanie dla nich się nadaje, ponieważ mamy tutaj bardzo szybkie switche optyczne. To jest zupełnie inny rodzaj switcha i Corsair często się nim chwali i faktycznie ta klawiatura powinna sprawić, że ta przewaga w grze, w rozgrywce będzie po naszej stronie.
Ja wspomnę jeszcze o budowie tej klawiatury. Pod spodem mamy jednostopniową regulację w postaci nóżek, na wierzchu aluminium i trzeba przyznać, że naprawdę nic nie trzeszczy, nic nie przeskakuje, bardzo, ale to bardzo solidnie wykonana klawiatura.
Mógłbyś jej nie wyginać, tak? Bo ja bym chętnie do testu wziął.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy sprzęt, to największa ironia tkwi w tym, że klawiatura jest docelowo, będzie tańsza niż myszka.
Tak, zdecydowanie. Tutaj mamy delikatny plot twist i to jest klawiatura, która zdecydowanie znajdzie się w topowych produktach do polecenia przez nas w danym budżecie, ze względu na switche, ze względu na swoją bardzo wysoką kulturę pracy, no i ze względu na jakość wykonania. A cena tej klawiatury to?
No około 650 zł, jak się pojawi na polskim rynku, tak plus minus. W tej cenie brakuje mi jednej rzeczy, szczerze, bezprzewodowość. Moim zdaniem już mogłaby być i wtedy sami byśmy sobie wybrali, czy...
Niby tak, ale mam wrażenie, że gdyby tej klawiaturze od Corsaira zdarzyła się bezprzewodowość, to ta klawiatura kosztowałaby już nie 600, a 1200 zł.
No, ale widzisz, no to ja właśnie chodzi o to, żeby ona kosztowała tyle, ile kosztuje. Ja tą bezprzewodowość. To jest dla mnie mały, mały minusik i moim zdaniem bardzo, naprawdę bardzo fajna kultura pracy przełączników, za co duży, duży plus.
No nie da się mieć ciastka i zjeść ciastka, no.
Jest to jedno z topowych rozwiązań, które bardzo dużo satysfakcji przynosi.
Na mały minusik, jeżeli chodzi o wygląd klawiatury, nie przemawia do mnie do końca ta chropowatość. No dobrze, słuchajcie, powiedzcie, co wy myślicie o nowym secie od Corsaira, o Nightsabre myszce i K65, 65% klawiatura. Czy jest to coś, co mogłoby zagościć u was na waszych stanowiskach gamingowych? Czekamy na wasze opinie, a ten sprzęt idzie na głębsze testy i pewnie pojawi się jeszcze w różnych zestawieniach do kwot czy w różnych porównaniach.
Nam pozostało się dzisiaj tylko pożegnać. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych premier. Na razie, cześć!
Do zobaczenia.